Siemanko, tutaj Pablo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał pogadankowy. Pogadamy na temat na ten moment nie wiem jaki, ale zaraz wymyślę. Jednak zanim przejdziemy do tematu materiału, chciałbym z Wami porozmawiać o jednej rzeczy, którą zorganizował dla nas FundsCup, czyli firma tradingowa. Wyszła z inicjatywą, żeby zrobić turniej tylko i wyłącznie dla naszej społeczności, czyli dla osób, które oglądają mój kanał. I w turnieju będzie do wygrania konto fundowane na dwieście tysięcy dolarów oraz konto fundowane na sto tysięcy dolarów, plus ja dorzucam nagrody od siebie z własnej kieszeni, które będą dawały benefity, czy to właśnie mojej społeczności tradingowej lub wiele, wiele, wiele innych rzeczy, które będą unikatowe dla osób, które po prostu zajmą jakieś miejsca w turnieju. Dodatkowo FundsCup dodaje za pi-, dwa pierwsze miejsca nagrody pieniężne w postaci dolarów. Będzie to bonus w postaci w-, przy wypłacie dwóch tysięcy dolarów oraz bonus dodatkowy tysiąc dolarów też przy wypłacie z konta na sto tysięcy dolarów i z konta na dwieście tysięcy dolarów. Link do FundsCupu macie poniżej. Ja Wam powiem pokrótce, jak wziąć udział w takim turnieju i jak to będzie wyglądać. Generalnie każda osoba, która po prostu zakupiła challenge z linku Dzungla Pablo, będzie mogła wziąć udział w turnieju. Może jest to plus, może jest to minus. FundsCup wyszedł z taką inicjatywą właśnie dla osób, które są tutaj częścią mojej społeczności, żeby zorganizować im taki turniej. Taki turniej stworzyli, więc uważam, że jest to naprawdę spoko opcja z ich strony. I teraz, jeśli zakupiłeś byle jakie konto fundowane z linku w opisie, no to możesz wziąć udział w turnieju. Nieważne, jakie jest to konto fundowane, po prostu jeśli masz takowe, no to dostaniesz na maila, na którego zakładałeś swoje konto na FundsCup, do trzynastego września dostaniesz login oraz hasło do turnieju, w którym będziesz mógł brać udział. Ważna rzecz. Zasady turnieju będą jasne i przedstawione. Jednak jeśli złamiesz zasady podczas turnieju, zostaniesz dy-, zdyskwalifikowany dopiero na koniec turnieju. Czyli jeśli złamiesz jakiś punkt w regulaminie, to dowiesz się dopiero o tym na koniec turnieju, gdy będą sprawdzani pojedynczy członkowie, czy przestrzegali zasad danego turnieju. Te zasady będą przedstawione trzynastego września. Do trzynastego września trwają zapisy. Turniej potrwa do końca miesiąca, czyli do końca września. Dodatkowo informuję Was, że z tej okazji do końca tego miesiąca macie minus piętnaście procent na konta fundowane powyżej dwudziestu pięciu tysięcy dolarów z kodem Discord piętnaście, o czym Was informuję także co. To by było na tyle. Pokazuję Wam jeszcze dodatkowe informacje i przechodzimy do materiału. Tutaj pokazuję Wam jeszcze kod. Kod to jest Discord piętnaście, no i w opisie pod filmem macie link. I co? Przechodzimy do materiału. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, jak naprawdę wygląda trading i jak osoby pokazują kłamstwem i próbują oszukać was, w jaki sposób trading wygląda, a jak na dobrą sprawę nie wygląda. Pewnie spotkaliście się z czymś takim, że ktoś siedzi na plaży z laptopem, zagrywa pozycję na Bitcoinie jeszcze w weekend, pijąc drinka. Trading tak nie wygląda. Jeśli jesteś traderem, to podchodzisz do tego poważnie. Siedzisz przy stanowisku, analizujesz dane, wyciągasz wnioski, handlujesz wedle swojego trading planu. Nie ma miejsca na rozpraszacze. Musisz podejmować racjonalne decyzje przez cały czas bycia na rynku. Trading nie jest miejscem, gdzie wchodzisz, o, kupię se i odpalasz trade'a i masz wszystko w dupie. To tak nie działa. Poważny trader, który ma swój trading plan, jest skupiony na tym, żeby się rozwijać jako trader i robić postęp. Nie robi takich rzeczy. Po prostu. Nie poznałem żadnego tradera, który postępuje w taki sposób i zarabia pieniądze. Musicie być tego świadomi. Trading jest niesamowicie nudny. Niesamowicie ciężki. Jeśli chcecie osiągnąć cokolwiek w tym miejscu, musicie włożyć w to masę pracy. Będą momenty, w których nie będziecie wiedzieli, czy to ma dalszy sens. Będziecie mieli zwątpienie. Będziecie myśleć, że to jest nie dla was i to jest jak najbardziej w porządku. Wszystkie te złe rzeczy, które będą wam się przydarzać, są wam niesamowicie potrzebne. Musicie być tego świadomi. Każda najgorsza rzecz, jaka spotkała mnie w tradingu, po czasie zachodził taki klik w mojej głowie, że ta rzecz była najlepszą rzeczą, jaką, jaka mi się przydarzyła. Mimo że myślałem, że jest to beznadziejna sytuacja, że nie ma z niej wyjścia, po czasie zawsze to była najlepsza sytuacja w moim życiu. Ból, który otrzymacie od rynku, jest najlepszą informacją zwrotną, która da wam nauczkę. I to jest najlepsze, co może was spotkać na rynku. Ból. Wchodźcie na rynek, szukając bólu. Tylko on was nauczy. Tylko on spowoduje, że wyciągniecie wnioski. Chyba że jesteś ignorantem. Wtedy będzie to wyglądało tak. Będziesz zataczał koło. Jeśli nie jesteś ignorantem, będziesz zadawał pytania, analizował, kwestionował, tworzył swój trading plan, zbierał dane, wyciągnął wnioski. Dlaczego tak się stało? Dlaczego pojawił się ten ból? Co mogłem zrobić lepiej? Następna droga, jaka będzie ci czekać, to gdy zrobisz coś dobrze, Będziesz musiał wrócić do tego samego schematu myślenia. Co mogłem zrobić lepiej? I druga strona medalu. Co mogło pójść gorzej, czego nie zauważyłem, czemu mógłbym zapobiec. To myślenie, ten sposób myślenia totalnie zmieni wasze podejście do tradingu. Jeśli chcecie więcej przeczytać takich rzeczy, posłuchać, zapraszam was do mojego darmowego kursu, który macie link, do którego macie link w opisie oraz darmowego wpisu odnośnie podejścia mentalnego do tradingu i do życia, który również zmieni wam całkowicie myślenie odnośnie tradingu i życia. Pamiętajcie, że trading nie jest odłączny od życia. Jeśli macie beznadziejne życie prywatne, wasz trading też będzie beznadziejny. Gwarantuję wam to, że będzie beznadziejny. Musicie mieć wszystko ułożone idealnie pod osiągnięcie swojego celu. Musicie mieć optymalne warunki do tego, żeby osiągnąć swój cel w tradingu. Podam wam przykład. Jeśli kupujecie roślinkę, musicie ją podlewać. Musicie jej, zapo- jej, z- jej dać odpowiedniej, jak to się nazywa, odpowiedni dostęp do światła. Nie możecie jej wystawić, kurwa, na balkon i o niej zapomnieć, prawda? Nie urośnie wam. I tak samo jest z wami. Nie urośniecie w tradingu, jeśli nie zapewnicie sobie odpowiednich warunków dookoła życia na to, by być tym dobrym traderem. Dlatego ja w swoim programie mam dział poświęcony zdrowiu, nawet suplementacji, higienie życia, suplementacji pomagającej ze snem, suplementacji pomagającym z ogólnym stanem zdrowia i markerami zdrowotnymi. Jest to moja pasja dodatkowa poza tradingiem. I to też ma niesamowite przełożenie na trading. Tak jak wam mówię, to są naczynia połączone. Te wszystkie kropeczki się łączą. I rysują wam wtedy cały obraz tego, gdzie jesteście w tradingu. Także nie zapominajcie o tym. Trading to jest coś więcej niż tylko wykres i patrzenie na słupki. Trading odzwierciedla to, jak postępujecie w życiu i poza nim. Pozdrawiam serdecznie.